Wygrana pięć do zera sugeruje, że było to łatwe spotkanie.
Z pewnością zespół przeciwnika miał swoje widać też problemy, bo trener Denrajek musiał zagrać na środku obrony, gdzieś nie jest jego nominalna pozycja. Natomiast sam przebieg spotkania na pewno byliśmy stroną przeważającą, a też nie ustrzegliśmy błędów w pierwszej połowie, gdzie kilka razy daliśmy się skontrować. Na szczęście potem to wybroniliśmy, a dalszy przebieg no to już raczej kontrola meczu przez nas i, no i końcowy wynik pięć zero.
Kuba Rybus rozstrzelał się na dobre.
Tak, zaczęło się dobre, oby, oby tak dalej, żeby ta średnia bramek została na tym poziomie, to będziemy bardzo zadowoleni.
Hat-trick klasyczny.
Dokładnie tak, cieszę się, że, że udało się dzisiaj strzelić trzy bramki.
W pierwszej połowie fajne bramki po takich akcjach kombinacyjnych, dużo wymian podań z pierwszej piłki, no ładnie się to oglądało.
Tak, myślę, że nasza gra naprawdę mogła cieszyć oko. W niektórych momentach fajnie to wyglądało. W niektórych momentach troszeczkę mamy jeszcze do poprawy, mamy tego świadomość, ciągle nad tym pracujemy, także, także cały czas do przodu próbujemy.
Można powiedzieć, że dzisiaj jakoś specjalnie zadania Morawi nie utrudniliście.
No nie, niestety, nie udało się, gdzieś tam plan był, plan był troszeczkę inny. No jeszcze dodatkowo problemy przed samym meczem. E, niestety bramkarz drugi e, Powiadomił nas, że nie da rady dotrzeć, gdzieś tam choroba go złapała. Musieliśmy się ratować zawodnikiem z pola. No gdzieś tam nie jest duże usprawiedliwienie, no aczkolwiek mówię, taka informacja tuż przed, trzydzieści minut przed meczem, no to jednak, jednak też gdzieś tam to działa na, na, na drużynę. No i wyszło jak wyszło, tak.
zero pięć z Morawią, coś pozytywnego z tego meczu wyciągasz?
Pewnie, że tak. No staram się gdzieś tam chłopaków, zawodników cały czas podnosić na duchu. Dlaczego ja też gdzieś tam mówię, chwała za to, że, że wychodzimy w kolejnym meczu. No na razie zbieramy, zbieramy, że tak powiem, baty, trzeba to przyznać, aczkolwiek wychodzą i, i można powiedzieć, robią swoje na tyle gdzieś tam, na, na ile mogą, na ile potrafią, zostawiają serce i, i walkę i to widać szczególnie gdzieś tam w tych dwóch ostatnich mecz, meczach, że staramy się, tak, całą jedenastką gdzieś tam, czy, czy nawet zmiennicy wchodzą i, i staramy się, się tutaj pokazać z jak najlepszej strony, a przynajmniej powalczyć i, i utrudnić przeciwnikowi wygranie.